Witajcie. Dzisiaj jeszcze o zdrowiu, ale zacznę od takiego przesłania na dzisiaj, że nieszczęście zabija i osłabia słabą duszę. Silną duszę nieszczęście jeszcze tylko wzmacnia. Jest dla niej to dalszą drogą do miłości i do przechodzenia tych sytuacji z dystansem. To nie jest tak, że niektóre osoby tak same z siebie nauczyły się bycia taką osobą zdystansowaną i która potrafi wiele nawet trudnych spraw przejść, mając nadal pozytywne nastawienie do życia. To dusza na przestrzeni wcieleń po prostu dojrzała do tego poziomu miłości i wyuczyła się z powodu doświadczeń, które musiała przebywać. Opowiem Wam dzisiaj historię i diagnozy mężczyzny, z którym pracuję. Mężczyzna ten, może zacznę od w ogóle diagnozy jego poprzednich wcieleń. W poprzednich wcieleniach ten mężczyzna był osobą agresywną, skłonną do przemocy, zaniedbywał innych, porzucał, miał skłonność do alkoholizmu, do środków różnego rodzaju innych środków toksycznych, miał niechęć do pracy, do lenistwa, pieniądze chciał otrzymywać przez zabieranie ich innym. Używał przemocy, rozbojów. Widać u niego też świat przestępczy w poprzednich wcieleniach i na przykład też widać popełnione morderstwa. Będąc tak agresywnym, aha, jeszcze zaniedbywał swoje dzieci. To jest bardzo ważne tutaj. Zaniedbywał swoje dzieci, uważał je, że tak powiem, tak ciężko te pieniądze jak gdyby gromadząc, uważał je za żłoby, uważał za darmozjady, które trzeba utrzymywać, które manipulują, ciągle chcą czegoś, a nie zawsze spełniają ambicje i oczekiwania rodzica. Więc nie przyjmował też krytyki, kiedy inni oceniali go, że taka postawa jest niewłaściwa, że jest niedobrym człowiekiem, że tak postępuje. Wolał skupiać się na swojej próżności, przyjemnościach, radości, żeby tylko unikać odpowiedzialności i żeby tylko unikać też wysiłku i zaangażowania. I zadzwonił do mnie ten mężczyzna w takiej sprawie, że źle się ostatnio bardzo czuje. Powróciło mu znowu wada wzroku i znowu źle widzi i ma problemy z trzustką. Co w tym życiu aktualnym, w okresie dorastania i w okresie młodzieńczym, co w jego życiu z kolei się pojawiło? W tym życiu ten mężczyzna miał, pomimo tego, że urodził się z wieloma trudnymi chorobami, miał i ma bardzo dobrych rodziców. Mamę, która rozwija się też duchowo, siostrę, która rozwija się duchowo, którzy bardzo o niego dbali z powodu tego, że właśnie wymagał dużej opieki. Aczkolwiek w tym mężczyźnie powstało bardzo duża zazdrość z powodu tym, którzy są zdrowi, którzy nie mają problemów z chorobą i z tężyzną fizyczną i po prostu zazdrościł takim osobom. Zazdrościł w zasadzie powierzchownie i próżnie. Dlatego w tym życiu już nawet, pomimo tego, że dostawał tak dużo wsparcia przez dłuższą część swojego życia, marnował to wsparcie. Bardzo często intrygował, wymuszał, kłamał, manipulował, nadużywał alkoholu, pomimo że jego choroby nie pozwalały mu na to. I bardzo często ranił swoją mamę z tego powodu, że iż ona się bardzo starała i pomagała mu jak tylko mogła w różny sposób, on zawsze starał się dbać jedynie o siebie. I miał swojego rodzaju niewrażliwe sumienie z tego powodu, że inni cierpieli, kiedy on ich nawet wykorzystywał dla swoich celów i dla swojej wygody. I co teraz? Zadzwonił do mnie że psuje mu się wzrok i ma problemy z trzustką. Pracuję z tym mężczyzną od jakiegoś czasu i wiem, że wzrok mu się psuje też wtedy, kiedy uderza on w agresywność. Ale najpierw pojawia się poczucie bycia ofiarą. To jest ten wzorzec ofiary i kata w jednym, tak, w stosunku do Boga, do świata, do innych ludzi, którzy, zwłaszcza do mężczyzn, którzy mają wzięcie u kobiet, którzy są po prostu, mają bardzo interesującą powierzchowność, są zdrowi, po prostu zazdrościł im. Zazdrościł ludziom zdrowym, ogólnie po prostu zdrowym i kondycji. Dlatego powstał w nim taki rodzaj właśnie zemsty mentalnej, dbania tylko o siebie. Stąd potem w tym okresie takiego zachowania też, wykorzystywania i ranienia swoich najbliższych. Z drugiej strony trzustka to jest to choroba związana z szybką utratą miłości wewnętrznej do naszych najbliższych, kiedy tylko nie spełniają oni naszych oczekiwań. Szybkie takie rozczarowanie nimi i szybkie popadanie właśnie w złość na nich z powodu tego, że nie spełniają naszych wyobrażeń. I co tu się dzieje? Zapytałam jego, jak wygląda teraz jego sytuacja życiowa. No i właśnie mówił, że mieszkają w tej chwili z córką jego żony, która urodziła. On swoich dzieci nie ma. Mieszkają teraz, córka się sprowadziła do nich, dlatego że jego żona pomaga swojej córce. I co tutaj wychodzi mi w diagnozie? Przede wszystkim pojawia się u niego agresja w stosunku do tej córki i tego jej partnera, że manipulują i wykorzystują jego żonę, czyli matkę, czyli córka wykorzystuje też swoją matkę, manipuluje i pomimo, że matka jest taka dobra, dziecko, czyli córka, pomimo, że matka stara się i jest naprawdę poświęcająca się, ta córka wykorzystuje, manipuluje, mogłaby naprawdę zrobić jakiś większy wysiłek, ale wzbudza też w matce poczucie winy z powodu swojego dzieciństwa, które miała trudne z powodu alkoholizmu pierwszego męża właśnie jego żony, a matki tej dziewczyny, tak? I Z tego powodu córka właśnie tak się zachowuje. I on nie może tego przeżyć, że córka jest taka leniwa, że to jest niesprawiedliwe, że ona tak ją wykorzystuje. I że dba tylko o siebie. W tej dziewczynie zdiagnozowałam, że jest taki sam wzorzec, jak i w nim. Ofiary, tylko z powodu poczucia braku miłości ze strony ojca alkoholika i patologii społecznej, w której żyła, i wzorzec kata, czyli znowu agresywne dbanie tylko o siebie i wykorzystywanie innych do swoich celów z powodu doświadczeń życiowych. Podobny wzorzec był u niego. Ofiara i poczucie pokrzywdzenia z powodu choroby i kat, egoistyczne, znęcanie się nawet psychiczne nad najbliższymi, pomimo że dawali opiekę i wykorzystywanie ich, dbanie tylko o siebie. Więc oni tak naprawdę w swojej postawie niewiele się między sobą różnią. On już w tej chwili rozwinięty duchowo, który został podciągnięty przez swoją mamę i siostrę, teraz jak gdyby nie dostrzega tego, że on sam wcześniej taki był. I dlatego psuje mu się ten wzrok. Chodzi o to, że kiedy on ma poczucie niesprawiedliwości tego, jak się inni zachowują i co się dzieje na zewnątrz, bardzo często jest po prostu niesprawiedliwy w tych ocenach. Dlaczego? Dlatego, że sam miał poprzednie wcielenia związane z nieuczciwością, zaniedbywaniem dzieci, w tym życiu także, pomimo że miał kochających rodziców, wykorzystywał ich w wyniku swojego własnego poczucia pokrzywdzenia i wtedy mu się psuje też wzrok, co oznacza u niego, że to jego przekonanie o niesprawiedliwości jest niesprawiedliwą jego oceną sytuacji. I zapomina o tym, że niedawno jeszcze on też sam taki był i że jego przeszłość karmiczna wyglądała jeszcze gorzej.
Tak źle traktował w poprzednich wcieleniach dzieci, że też został oddany po prostu został oddany też do jakiegoś przytułku, potem był jakimś dzieckiem adoptowanym. I dlatego na to życie też nie ma swoich dzieci, bo nie potrafił oddać przez poświęcenie i zaangażowanie, nie potrafił oddawać miłości dzieciom, dbał tylko i wyłącznie o siebie. I teraz dlaczego on musi doświadczać tego, że ta jego żona jest tak wykorzystywana przez swoją córkę? Musi doświadczać dlatego, że sam nie dał z siebie nic swoim dzieciom w poprzednich wcieleniach. Dlatego w tym życiu też nie ma swoich dzieci, więc musi doświadczać małymi kroczkami i musi zobaczyć, jak to wygląda osoba, która się poświęca, która potrafi pomimo, że dziecko zawodzi, potrafi dziecko wspierać i pomagać. Właśnie ma to w obrazie swojej żony, która pomimo tego, że córka tak się zachowuje, pomimo tego wspiera ją i cały czas tłumaczy jemu: daj spokój, trzeba zachować do tego dystans i trzeba po prostu to zrozumieć. I uczy go małymi kroczkami, jak wygląda właśnie oddawanie energii dla drugiego człowieka. I zauważcie to, co opowiadałam wcześniej o jego okresie dorastania i okresie wczesnej młodości. No, młodości do 30 któregoś roku życia, to nie była taka wczesna młodość. Sam też był biorcą tej energii miłości od swojej mamy, ale nie oddawał z siebie tyle, ile dostał. Był konsumentem tak naprawdę, egoistycznym konsumentem, który tylko chciał brać z powodu nienawiści do Boga, z powodu poczucia pokrzywdzenia tym, że przyszedł na świat już taki chory. Te choroby też nie pojawiły się bez przyczyny. Słuchajcie, dziecko, które przychodzi na świat już z obciążeniem chorobowym, to obciążenie, ten kształt tego obciążenia chorobowego, czy to jest niepełnosprawność, czy to jest choroba trzustki, wzroku i tak dalej, już kształtuje i mówi o tym, jaki będzie przyszły los tego dziecka i na jakie próby ono w tym losie będzie wystawiane i co musi przejść. Dlatego po zharmonizowaniu tutaj energetyki tego mężczyzny, który zadzwonił do mnie. Najpierw wykonałam diagnozę, potem musiałam dokonać zharmonizowania energetyki. Dlaczego? Dlatego, że po prostu on w wyniku tak agresywnych tego wzorca ofiara i kat w jednym, po prostu otwierają mu się stare, uzależnieniowe podłączenia do ciemnej strony. I raz na jakiś czas tak mu się zdarza, że nie potrafi już potem sam dobrowolnie, nie ma tyle siły woli, żeby opanować już swój umysł, tak żeby odłączyć się od tej ciemnej strony. I wtedy muszę po prostu pomóc w zharmonizowaniu tej energii, jego energii i odłączyć tą ciemną stronę, żeby z powrotem mógł patrzeć na życie i myśleć o innych w jasny sposób, z miłością i z dystansem, a nie w taki sposób, kiedy popada w poczucie pokrzywdzenia, w surowość oceniania innych, w rozpacz, w przekonanie o niesprawiedliwości tego, co go spotyka w jego własnym domu. Dlatego po wykonaniu diagnozy następnym procesem właśnie jest to, akurat w wypadku jego, tutaj tej sytuacji było odłączenie go od tej ciemnej strony i uporządkowanie jego energetyki. I wtedy na drugi dzień się okazuje już, że wszystkie objawy ustępują, wzrok wraca do formy i tutaj problem z trzustką też się uspokoi. Ale pokazuje to, jak mocno te wszystkie mechanizmy są ze sobą powiązane, jak one na nas oddziałują. Im bardziej żyjemy w stanie zdystansowania, tym bardziej jesteśmy chronieni. Też tym bardziej jesteśmy chronieni od wpływów ciemnej strony. Zwłaszcza wtedy, kiedy poprzednie wcielenia i powiedzmy w tym życiu mieliśmy sytuacje, okoliczności i tak funkcjonowaliśmy emocjonalnie, że popadaliśmy w taki amok emocjonalny negatywnego nastawienia do świata, do ludzi, do życia albo w dbanie tylko o siebie. I wtedy też krzywdziliśmy innych, wykorzystywaliśmy ich. I zobaczcie, jego mama, pomimo że doznawała od tego syna takich sytuacji, pomimo wszystko cały czas była jemu pomocna i ze spokojem ciągnęła go do góry.
swoją miłością. I tak długo, aż rzeczywiście w drugim małżeństwie on się bardzo uporządkował. I też swoje pierwsze małżeństwo, tak jak jego obecna żona, miał też z kobietą, która reprezentowała wzorce patologii społecznej, alkoholizmu, zabawy, próżności, pijaństwa, lenistwa, dbania tylko o siebie i wykorzystywania innych. I taki sam wzorzec za sobą zamknęła właśnie jego też obecna żona. Dlatego, kiedy tak przyglądamy się życiu, przyglądamy się swoim doświadczeniom, wyciągając w taki sposób wnioski, możemy bardzo łatwo znaleźć odpowiedź i rozwiązanie zagadki naszych problemów życiowych. Słuchajcie, zapraszam Was do następnego spotkania. Na pewno jakieś ciekawe diagnozy przygotuję i być może znowu powiem coś, co będzie dla Was przydatne, co spowoduje, że zaczniecie patrzeć inaczej na siebie i na życie. Pozdrawiam Was. Do widzenia i do usłyszenia.